Pokemony to franczyza, która może znana jest głównie z wymyślania setek różnych stworków, ale w procesie powstaje również mnóstwo barwnych postaci, które je łapią, z nimi walczą i się z nimi zaprzyjaźniają. Ten film poświęcony jest właśnie nim. Postaciom, które wywołały na mnie największe pozytywne wrażenie, na które nawet się nie obrażam, kiedy zatrzymują mnie na środku drogi, aby opowiedzieć o jakiejś głupocie. Oto moje ulubione postacie z każdej gry. Pierwsze gry Pokemon nie posiadały zbyt głębokiej fabuły. Poza naszym rywalem i Giovannim nie ma to naprawdę postaci, które by się przez naszą podróż przewijały, więc musimy wybrać pomiędzy tą dwójką. Tak na początku pomyślałem, ale po dłuższym przemyśleniu całej sprawy doszedłem do wniosku, że istnieje jedna postać, którą lubię bardziej od nich. Ma ona mniej dialogu od pozostałej dwójki. Ba, ma najmniej dialogu ze wszystkich postaci w całej grze, ale jednocześnie spędza więcej czasu na ekranie niż ktokolwiek inny. Możecie odgadnąć, o kogo chodzi? O nas! Postać grywalna, znana również jako Red, jest z łatwością moją ulubioną postacią Kanto. Jest to głównie zasługa tego, że pojawia się ona poza Kanto. Red to jedyny protagonista gier, którego możemy znaleźć w nie jego grze. Postacie gracza mają być wystarczająco niezdefiniowane, aby każdy mógł się w nie wcielić. Stąd też brak jakiejkolwiek osobowości czy też linii dialogowych u bohatera pierwszej generacji. Robienie większej ilości identycznych postaci nie miałoby zbyt wiele sensu, dlatego Red do tej pory jest jedynym wyjątkiem. Postacią, wręcz legendą, która od czasu do czasu pojawia się w grach. I za każdym razem w formie niesamowicie potężnego trenera, którego sami do tego punktu doprowadziliśmy. Uwielbiam jego walkę w Gold i Silver, ale dopiero po ogłoszeniu, że wraz z Blue pojawi się w Pokemon Sun i Moon, zrozumiałem, jak bardzo kocham koncept powracającego protagonisty. Druga generacja może być nawet słabsza od Kanto, jeżeli chodzi o postacie ważne dla fabuły. Ktoś z was pamięta w ogóle imię głównego złego tych gier? Z drugiej strony liderzy sal dostali trochę więcej osobowości. Możemy znaleźć ich teraz nawet poza salą, dlatego nie czuję się źle, nadając tytuł mojej ulubionej postaci, Whitney. Nie odgrywa ona w grach dużej roli, jej jedyny pokaz osobowości ujawnia się w odmówieniu wręczenia nam odznaki po tym, jak ją pokonamy, ale mimo tego lubię Whitney, bo jej walka jest jedną z najbardziej pamiętnych w całym Johto. Nie jest ona najsilniejszym trenerem, jedynie trzecim liderem, ale również pierwszą dużą przeszkodą na naszej drodze. Mogę się założyć, że jej Miltank własnoręcznie wygrała więcej pojedynków z graczami niż cała elitarna czwórka tego regionu. Dobre wyzwanie, po prostu miło się wspomina. Hoenn to pierwszy region, gdzie mamy więcej niż jednego rywala i kiedy May lub Brandon znikają w zapomnienie gdzieś w połowie gry, Wally wyłania się jako nasza ostatnia przeszkoda przed elitarną czwórką. Jest to całkiem zaskakujący moment, bo Walliego widzimy jedynie kiedy łapie swojego pierwszego Pokemona i kiedy kopiemy mu tyłek przed trzecią salą. Potem znika na całą resztę gry, aby powrócić w swojej udoskonalonej formie. Zwykle widzimy, jak drużyna naszego rywala ewoluuje wraz z progresem historii, ale w tym przypadku Wally przeskakuje z pojedynczej Ralts prosto do pięciu w pełni wyewoluowanych Pokemonów. Jest coś satysfakcjonującego w podróży chorowitego dziecka na prawie sam szczyt. Zwłaszcza w Omega Ruby i Alpha Sapphire, gdzie po powrocie towarzyszy mu kompletnie nowy utwór, który jest również jednym z moich ulubionych w całej grze. Podobnie do Whitney, Cynthia również jest całkiem pamiętna przez pomaganie moim Pokemonom zapaść w śpiączkę. I ta, oczywiście, że moją ulubioną postacią jest Cynthia. Milion razy o niej mówiłem na tym kanale, nie wiem, czego się spodziewaliście, ale ciężko jest nie lubić postaci, która udowadnia, że zasługuje na swoją pozycję w tak dosadny sposób. Myślisz, że po przejściu Sinnoh jesteś od niej wolny? Bum! Odgryza ci łeb w Black i White. I później znowu w Sun i Moon. Jest to popularna postać, więc widzimy ją wyjątkowo często, co oczywiście mi się podoba. I wiem, że był to oczywisty wybór, dlatego wrócimy się wiele lat wstecz, kiedy Sinnoh było znane jeszcze jako Hisui, aby wybrać moją ulubioną postać z Legends Arceus. Tak więc Volo. Pokemon Legends Arceus wyszło trzy lata temu, więc nie wydaje mi się, abym musiał o tym ostrzegać, zwłaszcza na kanale nazwanym Pokemon Polska, ale zrobię to po raz ostatni. Uwaga, spoilery z Legends Arceus. Volo to przyjazny członek gildii kupców, którego poznajemy na początku naszej przygody. Oczywiście, jak wiele postaci w tej grze, przypomina on z wyglądu inną osobę, którą możemy kojarzyć z teraźniejszości. Ale w przeciwieństwie od niej nie ma się go co bać. Jest dosłownie pierwszą osobą, z którą toczymy pojedynek i łatwo polega. Chociaż podejrzanie używa Togepi, który ewoluuje w Togekissa, ale to tylko przypadek. Interesuje się też mitologią i legendami i w drugiej walce ma przy sobie Gibla, więc no... Dużo śmiesznych odniesień, ale przynajmniej nie jest super ciężkim ostatnim bossem, bo jest przedostatnim bossem. Volo to zła, męska wersja Cynthii z celem Cyrusa i Giratiną po swojej stronie, co automatycznie robi z niego jedną z najlepszych postaci w całej serii. Przepraszam, takie są fakty, nie ja tworzę zasady. Black i White to jedna z najlepszych gier, jeżeli chodzi o fabułę i oczywistym powinno być, że największe zainteresowanie i sympatię wśród fanów wywoła postać, która pcha tę historię do przodu. N, czy też Natural Harmonia Gropius, jak brzmi jego pełne imię, jest też moją ulubioną postacią Unowy. Przepraszam za brak oryginalności, no ale ciężko jest go nie lubić. Przywódca antagonistycznej organizacji, który faktycznie przytacza całkiem dobry punkt, w który sam wierzy i którego się trzyma. N jest przeciwny łapaniu Pokemonów w Pokebole i mimo tego, że sam ich używa do walki z naszą postacią, po każdej potyczce je wypuszcza. Za każdym razem, kiedy go spotykamy, jego drużyna składa się ze stworków, które można znaleźć w lokacji, w której się obecnie znajdujemy. I w Pokemon Black dwa i White dwa jego wypuszczone Pokemony można nawet złapać. Uważam, że historia Black i White byłaby o wiele ciekawsza, gdyby już na samym początku nie było ujawnione, że drużyna Plazma nie jest taka dobra, na jaką się wydaje, ale służy to przynajmniej lepszemu nakreśleniu tragicznej historii Ena, który faktycznie walczy dla swoich przekonań. Charakteryzacja, którą jego postać dostaje, jest naprawdę niesamowita. Poprzez dialogi, początkową scenkę przy włączeniu gry, czy też jego dziecięcy pokój. Wszystkie te rzeczy sprawiają, że za każdym razem, kiedy powstaje jakiś projekt animowany skupiający się na Unowie, możemy spodziewać się wielowarstwowego przedstawienia jego postaci w sposób, którego nie ujrzymy w tej serii nigdzie indziej. X i Y mają masę rywali, przez to żaden z nich się za bardzo nie wyróżnia czy zapada w pamięć. Sama czempionka i antagonista też niekoniecznie wywołali na mnie duże wrażenie, więc zostawię nas to z liderami sal. I z nich wszystkich z łatwością najbardziej lubię Korrinę. Nie jest to tym razem spowodowane wyzwaniem, nic w tych grach nie było wyzwaniem. Zamiast tego daję jej ten tytuł, bo ona dała mi dwie rzeczy, które bardzo lubię. Po pierwsze, mega pierścień, dający mi możliwość mega ewolucji, co jest moją ulubioną tymczasową formą urozmaicenia rozgrywki, jaką dostaliśmy. I po drugie, Lucario, którego dodałem do swojej drużyny. Innymi słowy, zostałem przekupiony.
Z drugiej strony Alola ma mnóstwo postaci, które naprawdę lubię, zwłaszcza całą rodzinkę Lillie, Gladiona i Lusamine. Na szczęście nie muszę między nimi wybierać, bo jest ktoś, kogo lubię nawet bardziej. Profesor regionu Kukui. Profesorzy Pokemon zwykle mają swoją specjalizację. W przypadku Kukuja są to ruchy Pokemon, więc ma sens, że sam interesuje się walkami i w nich uczęszcza. Co prawda jako profesjonalny wrestler The Masked Royal, ale wciąż nadaje mu to sporo osobowości. Oczywiście zwieńczeniem tego wszystkiego jest finałowa walka w grze, gdzie bez żadnych pretekstów wyzywa nas o tytuł czempiona regionu. Ciężko jest nie myśleć w tej sytuacji o usuniętej walce z profesorem Oakiem z pierwszych gier. Wreszcie zaserwowany jest nam godny walczący profesor, który dodatkowo używa niewybranego trzeciego startera. W Ultra Sun i Ultra Moon niestety mierzymy się tutaj z Hałem, co jest jedną z licznych rzeczy, za które te wersje lubię trochę mniej niż oryginały. Magnolia to chyba pierwsza i jedyna profesor Pokemon, której nie lubię. Nie pamiętam nawet powodu, po prostu była postacią, za którą nie przypadałem i wspominam ją jako najgorszą profesor ze wszystkich gier i zapadło mi to w głowie jedynie, bo okazało się, że Sword i Shield mają również jedną z moich ulubionych profesor Pokemon, Sonię. Sonia to postać, która przechodzi w trakcie gry mały rozwój postaci i na jej koniec zostaje profesorem. Samo to jest całkiem ciekawe, nigdy czegoś takiego nie mieliśmy. Postacie zwykle chcą zostać silnym trenerem czy uczestniczyć w pokazach Pokemon. Nikt nigdy nie interesuje się w tym świecie wykształceniem, więc tytuł profesora jest wręczony za samo napisanie książki. Ale to, za co faktycznie lubię Sonię, to jej świetny design, fajne dialogi i cudowna muzyka, która jej akompaniuje. To, co właśnie słyszycie w tle, to jej motyw przewodni, który wykorzystuję prawie w każdym filmie z fragmentem w Galar. Pamiętam, kiedy Iono została ujawniona i kompletnie podzieliła głosy ludzi. Niektórzy ją natychmiast pokochali, inni znienawidzili. Co ciekawe, za te same rzeczy. Jest super kolorową, przerysowaną influencerką, która tworzy filmiki i streamuje. Ciężko byłoby mi jej nie lubić, biorąc pod uwagę, że sam też filmiki tworzę. Iono była postacią, której byłem najbardziej ciekaw przed wyjściem Scarlet i Violet i okazała się być moją ulubioną postacią, kiedy te gry przechodziłem. Podczas wyzwania jej do walki dziękuję jednemu ze swoich widzów za donata. Jak mogę czegoś takiego nie docenić? Jest to rodzaj postaci, która zdecydowanie nie mogłaby istnieć jeszcze z piętnastu lat temu. Streamerzy i youtuberzy to całkiem nowe zawody i fajnie widzieć ich reprezentację w tej serii. Jakie są wasze ulubione postacie? Możecie mi dać znać w komentarzach. Po więcej nowości, ciekawostek i wszystkiego innego o Pokemonach zachęcam do subskrypcji kanału. Do usłyszenia w następnym materiale.